Ja myślę, że to by wyglądało mega, mega epicko, słuchajcie, dobra. Bella, podpaliło się wszystko, coś stało?
O-o.
Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w Simscrafcie i dzisiaj, Bella, mam dla ciebie niespodziankę. Ostatnio robiłem na tobie mnóstwo trolli, ale dzisiaj zbudujemy dla ciebie domek dla lalek. Prawdziwy domek dla lalek.
O, to fajowsko.
<laughs> To fajowsko. Będziesz mogła normalnie do niego wejść i tak dalej, więc naprawdę wydaje się, że będzie to mega spoko rzecz, słuchajcie.
To fajowsko. Tak?
A jeżeli odcineczek wam się spodoba i chcielibyście więcej takich odcinków na kanale, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epicki niezbędnik gamera dla fanów Vito, a my lecimy z tym odcineczkiem i najpierw będziemy budowali go na zewnątrz, ale później przeniesiemy go normalnie do domku, słuchajcie, bo da się tak zrobić i u Belli w domku będzie stał właśnie ten domek dla lalek, słuchajcie. Także e, zaczynamy budowanie. Mamy tutaj e, takie specjalne bloki, słuchajcie. I Belli ulubione białe drewno, które możemy postawić tutaj.
<laughs>
E, I myślę, że taka wielkość w zupełności wystarczy, a jeżeli będzie za mały, to najwyżej dobudujemy więcej, słuchajcie. I teraz jak widzicie, mamy takie bloki dwa tutaj. Jak ja sobie kliknę tutaj, to mogę wejść do środka jakby tego bloku, ale Bella mi wszystko zasłania, jesteś mną, nie wiem dlaczego. Dawaj, wejdź do środka.
Ale maluśki.
Dawaj, wejdź tu, o, jesteś.
O, siema.
A dlaczego jestem też na zewnątrz? Okej, już widzimy normalnie, wszystko jest okej. E, duży Vito stoi tam i patrzy na nas bez czapki, nie wiem dlaczego. <laughs> Ty też go widzisz?
Nie, nic nie widzę.
Nie widzisz dużego Vito tutaj?
Mm-mm, mam mgłę.
No to ja, ja widzę dużego Vito tam, to jest mega dziwne. Dobra, ale słuchajcie, jak ja wyjdę na przykład stąd, bo mam możliwość wyjścia. I zobaczcie, jestem na zewnątrz i Bella jest tu w środku, ale jest mną, nie wiem dlaczego, słuchajcie, tak się dzieje. Yy, może mną lalką po prostu jest. No dobra, dziwna akcja, ale to nic. Dobra, wchodzimy do środka i będziemy budowali tutaj, słuchajcie, dla Belli do domek dla lalek. Yy, I mam nadzieję, że wyjdzie on epicko.
Mhm.
Weźmiemy białe drewno, Bella, yy, coś różowego na pewno.
Mhm.
Yy, I kwarc na pewno.
No dobra.
I zbudujemy coś fajnego tutaj. <laughs> Zobaczymy, słuchajcie, jak nam to wyjdzie.
Okej.
Także ja tutaj zbuduję może takie ramy ogólnie właśnie tego, mm, tego domku. Ogólnie on właśnie, nie wiem, czy będzie mógł się połączyć z tamtym blokiem, ale to sprawdzimy sobie później.
Nawet nie wiem, jak mam budować.
Dobra, na razie zrobimy coś takiego, słuchajcie. I zobaczycie, jak epicko to ogólnie będzie wyglądało. E, dobra, i tu zrobimy sobie gdzieś wejście, Bella. Mm, myślę, że tak domek dla lalek może mieć tu wejście, co?
Dobra, okej.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
A zawsze one są piętrowe.
Tak, to będzie piętrowy domek ogólnie. Dobra, e, to tu zrobimy wejście.
Okej, dobra. I co ja mam tu robić?
Dobra. Poczekaj, bo ja zepsułem wszystko, zniszczyłem, bo coś mi się to nie podobało.
Nie będzie żadnej podłogi?
E, dobra, tu będzie wejście.
Mm. No dobra, może być taka wysokość.
Powiedzmy. Dobra. E, w sensie tam będzie później wyżej, bo to tylko będzie taki przedsionek tutaj jakby, ja tak myślałem przynajmniej.
Okej. Mhm. To jest kwarc.
E, żeby to zrobić. Tak, to, to jest kwarc. E, I to będzie przedsionek, tu będzie...
Okej.
W sumie czekajcie, bo tu będzie już salon.
Dobra, wzięłam.
To możemy zrobić coś takiego. Czekajcie, jakby to zrobić, żeby to ładnie wyglądało tutaj. Chyba tak zrobimy. I to połączymy wtedy tutaj.
I to tutaj.
Pyk, o. I będzie spoko.
Muszę połączyć. Dobra, połączone.
O, może być tak w sumie i tutaj zrobimy podłogę teraz. E, czyli z tego białego drewna twojego ulubionego e, zrobimy tutaj podłogę. To tutaj chyba wyżej musimy też zrobić troszeczkę jednak.
No, nie przemyślałeś tego.
Pyk, pyk.
Ty nigdy tak nie przemyślisz.
I tutaj zrobimy to w ten sposób.
Widać, że nie miałeś domku dla lalek.
O. No raczej. <laughs> Dobra, i tak będzie spoko.
<laughs> Białe drewno.
Dobra, wydaje mi się, że będzie spoko. Tutaj zrobimy wtedy jakiś tarasik, e, więc to sobie e, też powiększymy w ten sposób. I ja myślę, że to będzie spoko wyglądało. Dobra. E, teraz tutaj też zrobimy tą podłogę w takim razie. Pyk, pyk, pyk.
I ten magiczny y, guzik zostawię na wierzchu.
Okej. Nie, magiczny guzik można schować.
Nie będę.
<laughs> Nie, no dobra, zostawmy go, żeby tutaj był.
Jak to?
Dobra, okej, i teraz tak, zbudujemy sobie to w ten sposób, słuchajcie. Czyli tu zrobimy podłogę, a później zajmiemy się rozłożeniem tutaj pokoi, jak będą pokoje tutaj wyglądały, ale to za chwileczkę zrobimy. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy front, okej, i tu będzie kolejne piętro. Myślę, że gdzieś tak tutaj, dobra.
Mhm. To musi być bardzo przemyślane.
Dobra, i tu będzie...
Na dole musi być salon.
I tu też będzie podłoga.
Bo to tak zawsze jest.
Tak, na dole będzie salon. Dobra, pyk. Tutaj zrobimy podłogę.
Dobra, ale ładnie, już mi się podoba. Tu zrobię więcej ściany, bo nie może być tak.
Wow, wow, wow. Dobra, okej. I zobaczycie, jak fajnie będzie to wyglądało później na zewnątrz właśnie.
Bo zamoknie czy coś.
I to, że Bella będzie mogła tutaj chodzić normalnie sobie, a ja z zewnątrz będę mógł to, słuchajcie, oglądać.
Wow.
Myślę, że to będzie naprawdę mega fajna rzecz. E, I że fajnie uda nam się to tutaj ogarnąć. Dobra.
Zostań moim Kenem.
<laughs> No chyba nie.
Co?
Tutaj nie, niepotrzebnie to zbudowałaś tu, bo tu musi być pusto, no żebym ja widział wszystko, no domek dla lalek jest taki, że się wszystko widzi tu w środku, nie?
Dlaczego nie? A czemu? Hmm. Bez sensu.
Dobra. Okej, czyli mamy to mniej więcej tak zrobione, podoba mi się to, tak jak jest.
No dobra.
Eee, zrobimy tutaj schodki jeszcze.
Jest okej. Czyli tu musi się ta podłoga na czymś trzymać.
Gdzie?
To tutaj zrobię chyba takie coś. O.
To niepotrzebnie zrobiłaś, ale no dobra, niech będzie już.
Niech będą takie pałąki.
Eee, dobra, czekajcie, teraz tak, tutaj damy jeszcze schodki, żeby było jakieś wejście ładne.
Co niepotrzebnie.
Pyk i pyk.
Dobra, to usuniemy.
Dobra, super. E, a tu zrobimy jakiś taki mini ogródek, ale to za chwileczkę się zajmiemy tym, e, jak będziemy robili na zewnątrz. Dobra, tutaj jest wejście, więc trzeba wstawić drzwi.
Mhm.
I normalnie wszystkie te bloki są takie właśnie malutkie i to jest mega fajne. I słuchajcie, tego to się nie spodziewałem, że właśnie tak to będzie wyglądało. I tutaj już mamy drzwi, elegancko. E, tu możemy zrobić okna, glass weźmiemy sobie.
Później może być łazienka.
Mhm.
Dobra, pyk. I tutaj damy też kwarc i zrobimy sobie pyk, okej. E, dobra, i tutaj już mamy ogarnięte, więc tu będzie salon.
Wow.
Trochę on taki niski ten salon, ale dobra, niech będzie.
Tak? Nie, jest okej.
Jest okej, dobra, niech będzie taki. I teraz tak, słuchajcie, zrobimy. Mm, okej, weźmiemy sobie to tak, dobra. I teraz zrobimy tutaj w ogóle, musimy zrobić pokoje, czyli tu będzie przedpokój.
Mhm.
Tu będzie salon, okej.
Tak.
Czekajcie, gdzie tutaj kuchnię zrobimy? Albo połączymy kuchnię z salonem, ja myślę. A tutaj zrobimy klatkę schodową ogólnie i będzie spoko.
No, możemy tak zrobić. Okej, dobra.
Dobra, czyli tutaj mamy ogarnięte.
Czyli tutaj.
I tu jest spoczko, dobra. Czyli tu będziemy robili salon teraz, dobra, więc yy, zajmujemy się tym.
Mhm. A jak z meblami?
E, meble po prostu musimy wykombinować coś.
A, sami, okej.
<laughs> Dobra, czyli bierzemy sobie stersy, weźmiemy sobie coś e, różowego takiego trochę może.
No dobra.
E, czyli coś takiego.
Uuu.
Dobra, gdzie, gdzie by tutaj zrobić? Czekajcie, bo tu byłaby kuchnia. To ten salon ja myślę, że może być tak w tym miejscu. Tu będzie narożnik taki duży, o.
Aha. No dobra.
Dobra, to mi się podoba, słuchajcie.
Więc
Czyli to zostawimy i tu zrobimy teraz e, fence.
ja robię, ja robię, ja robię.
<laughs> Robisz stół? Dobra, to zrób stół.
Tak, ja robię.
Okej, i tak będzie to z zewnątrz wyglądało. Wydaje mi się, że całkiem spoko będzie. Tutaj zrobimy zaraz jakiś tarasik, więc wszystko fajnie postaramy się ogarnąć. Dobra, teraz wezmę sobie leavesy. E, leaves, okej.
Okej. Ach!
Pyk.
Dobra, jest.
I te bloki chciałbym zamienić, czyli weźmiemy sobie grass bloki, dobra.
Jest fajnie. Muszę usunąć. No taki zostanie.
Pyk. I tu wstawimy sobie taki właśnie ogródeczek tutaj zrobimy na zewnątrz.
Dobra, ja robię kuchnię.
Dobra, pyk.
W takim razie, więc muszę wziąć jakieś fajne rzeczy.
I pyk, dobra. I tutaj te leavesy damy, okej.
Chesta, kominek, mm,
Dobra, pyk. Okej, i jest spoko, jest spoko. Tutaj będziemy mieli taki mini ogródek, to mi się podoba. Dobra, i tu możemy w sumie szkło jedno wstawić takie, żeby to fajnie wyglądało.
crafting.
Dobra, a ja jeszcze na zewnątrz się zajmę wykończeniem tego, bo wydaje mi się, że musi być troszeczkę tutaj różu. Że za mało różo różowego i ten domek dla lalek będzie tak śmiesznie wyglądał, jak nie będzie różowy.
Musi być!
Także tutaj wstawimy różowe te bloki, ok?
Musi być bardzo dużo.
I one będą połączone z tymi białymi i wydaje mi się, że całkiem fajnie to wygląda. Ja tak daleko od mikrofonu mówię, <laughs> sam się próbowałem odsunąć, żeby tutaj więcej zo- zobaczyć. Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Aha. A ja nie wiem, czy tutaj ściany nie zakryć z tyłu.
Dobra, teraz... Z tyłu tak, zakryjemy i boczne też zakryjemy, bo w sumie w domku dla lalek chyba tak jest.
Z tyłu, nie? Właśnie.
Chociaż nie wiem, bo nigdy nie miałem i to <laughs> ciężko mi jest powiedzieć, ale spoko.
No, jest tak, jest tak. <laughs> To ja tu zamknę to.
Dobra, czyli zrobimy sobie tutaj tak, pyk, okej.
O, będzie mi lepiej budować.
I tu zrobimy sobie okna.
O, w ten sposób.
Okej, to tutaj jeszcze trzeba będzie poszerzyć.
Ja myślę, że będzie spoko. Dobra. I teraz tutaj zrobimy okna normalnie. Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra.
Zrobione. I ja teraz tutaj kuchnia.
Jest spoczko. I tutaj damy... E... Czekajcie, damy tutaj schodki może.
Taki crafting.
Pyk. Okej, a tu damy normalny kwarc.
Coś.
Dobra, i tak będzie spoko, wydaje mi się, że fajnie, fajna tekstura nam tutaj wyszła tego domku.
Taki piecyk.
Dobra, Bella tam się zajmuje e, dołem, więc ja zajmę się górą od razu.
Dobra.
E, czyli zrobimy tutaj klatkę schodową zaraz.
Okej.
E, I zrobimy to w ten sposób, że zrobimy tak, tak,
Mhm. A tutaj jeszcze zrobić stolik i taki krzesełka niby małe?
tak. E, możesz zrobić co chcesz w sumie, bo to będzie twój domek dla lalek.
Zrobię takie coś. Dobra.
<laughs> Dobra, pyk i pyk.
Dobra, to robię co chcę.
Pyk i tu będzie klatka schodowa.
Tu damy jeszcze jeden crafting.
Elegancko mi się wydaje, że ona wyjdzie tutaj.
No i cudownie.
Pyk.
Okej, no to robię teraz stół.
I teraz do góry. Pyk.
Fancy.
I pyk.
Ponownie. I teraz taki dłuższy stół.
I pyk. I tu już będzie koniec, słuchajcie, tej klatki schodowej, czyli zrobimy sobie to w ten sposób, dobra.
Preszurki.
Okej, i możemy tutaj zrobić drugie wejście, słuchajcie, to będzie fajne.
Eee. Okej, mam.
Czyli jak zrobimy tak i, i tak, to będzie tutaj spoko, słuchajcie, będziemy mieli zejście tutaj na taras, a tutaj będzie e, główna część, dobra.
No i teraz
I teraz tak, to połączymy sobie tutaj.
stersy. Hmm.
No i spoko, podoba mi się, dobra. I tutaj będzie już, słuchajcie, góra i tu zrobimy sypialnię dla Belli.
Tak. Jeszcze o łazience trzeba pamiętać.
Dobra, pyk. Oj tam, oj tam, bez łazienki da, da się <laughs> wytrzymać.
No. Nie da się żyć. Nie.
Da się, da się.
Ale ty jesteś. Dobra, dawajcie jeden stół.
Ja myślę, że się da. Dobra, pyk.
Dobra, to zniszczymy, bo to
Pyk i pyk, dobra.
za dużo.
Coś takiego będzie fajne. Czekajcie, tu może za dużo tego różowego.
Mamy.
Dobra, tak będzie spoko, jak zostawimy to w ten sposób. E, tutaj damy okna. Okej.
No i dobra, może być.
I tutaj, tutaj już będzie ta pusta przestrzeń. Dobra, spoko. E, teraz sobie to wykończymy w ten sposób. I najgorzej będzie tutaj z dachem ogarnąć coś, ale spoko.
O co tu chodzi?
Jakoś to ogarniemy, dobra.
Chyba to usunę.
I teraz tak, do góry. Pyk, pyk. I pyk, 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 pyk. Dobra.
Dobra, ja chyba tutaj ściankę tą postawię. Bo coś tu się zepsuło.
I z-, ja jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, jak ja będę taki duży właśnie, a ty taka malutka będziesz tutaj chodziła.
Na dole.
To może być mega śmieszne, słuchajcie. Dobra, pyk.
<laughs>
Tutaj sobie wykończymy, dobra.
O, i teraz to fajnie wygląda.
Tu jest spoko.
Mamy ścianę.
Eee, tutaj tego różu nie wiem, czy dawać więcej.
O, wiem co.
Wydaje mi się, że tak jest, jest ok. I tu zrobimy po prostu takie duże przeszklenie.
Pięknie.
Bo mi się to będzie tak podobało, słuchajcie.
<laughs> Haha, tobie.
Przecież ja tutaj nie będę, yy, wiecie, przesiadywał, ale myślę, że Belli też się to spodoba.
<clears throat> No właśnie. No dobra, tutaj jeszcze tej y, podłogi tu brakuje.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Oj! Co muszę to zrobić?
Pyk, pyk, pyk.
Dobra.
Dobra, i mamy.
To będzie mój pokój.
Wow, jakie ogromne przeszklenie tutaj wyszło. Nie, tutaj nie tak, zostaw.
Nie?
Usuń to, o.
Okej.
Posuń się.
Tak? Aha.
O, zrobimy to tak.
No dobra.
I tak, dobra, i będzie spoko w ten sposób. Dobra.
Mhm. I co dalej?
Tutaj jest ok, e, więc tutaj trzeba jeszcze ścianę tylko zrobić. E, ale możemy ją zrobić całą różową w sumie.
A po drugiej stronie glas.
Z tej strony.
Tak.
Pyk, pyk, pyk.
Ale ładne szkło jest. Podoba mi się ono.
Dobra.
To ja tu wykańczam już tą ścianę.
Tak, tak.
Okej. Jest elegancko.
Tutaj będzie wszystko różowe.
Ups.
Oj. Pyk, pyk, pyk.
Dobra. I teraz tu jest mój pokój.
Dobra. Tak, tu będzie twój pokój.
No to s-, hmm, aha, dobra, okej. A co ty robisz?
Nie, bo ja tu miałem inną, inną wizję tego.
Aha.
Dobra, ja myślę, że tak może być spoko.
Pokaż, jak to z zewnątrz wygląda.
Dobra. Pyk.
Ładnie.
Dobra, jest fajnie.
Ale ładnie. Hmm, hmm, hmm.
Jest fajnie tutaj. Jeszcze zrobimy tak.
Tu jeszcze Bellunia coś chce.
I tak, będzie fajnie. I tu od spodu. Pyk, dobra.
Co tam już idziesz?
Pyk, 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 pyk.
Patrzcie. Patrzcie, co ja robię. Ja sobie zasadzę kwiatki.
Dobra. Fajnie, mega fajnie to wygląda. Dobra, tutaj będzie y, sypialnia Belli, więc weźmiemy sobie y, bed i zrobimy jej tutaj ładne łóżka.
Tak, zrób koniecznie ładne łóżka.
Pyk, dobra.
O, takie kwiatki.
Czekajcie, zrobimy to w ten sposób.
Hmm. O, jakie piękne.
Tutaj zrobimy tak.
Konwalie?
Okej.
Ale śliczne.
Dobra, i weźmy sobie karpet. Dobra. Oj.
Dobra, mam kwiatki w ogródku.
Yy, karpet, karpet ten różowy, dobra.
Ale ładne drzwi wybrałeś.
Czego nie mogę tutaj... Aha, nie można tutaj dać karpetu, dobra.
Tak?
A nie, bo ja glob wziąłem.
Co ty?
Karpet? Ej, czekajcie, czy... Jest, nie, no jest dekoracja. O, da się, dobra.
Tu jeszcze trzeba ścianę
<laughs> Myślałem, że się nie da, słuchajcie, dać dywanów, ale da się, dobra. Pyk. Dobra, ja myślę, że tak będzie spoczko.
zbudować.
Bardzo ładnie to tutaj wyszło. E, damy tutaj jakieś chesty, tak żeby Bella miała szafę, gdzie chować swoje ciuchy. Więc zrobimy jej coś takiego tutaj.
Koniecznie!
Taką dużą szafę.
Ja mam dużo ciuchów.
<laughs> Dobra, to dwie szafy nawet będziesz miała, a nawet zrobimy jej coś takiego.
<laughs>
Wow, ale będzie miała tutaj przechowywania.
Co takiego?
Dobra, a tutaj zrobimy jej jakieś biurko, czyli weźmiemy sobie te nasze płotki i damy tak, i damy pressure plate. Mm.
Ale pięknie zrobiłam.
Może być złoty, zaraz zobaczymy. Pyk, i tu będzie biurko.
Uważam, że to jest niepotrzebne.
A co tutaj jest? O! Tu może być taki składzik.
Pyk.
Ja to zrobię.
Dobra, tutaj będzie Bella miała biurko. Jest spoko, słuchajcie, tylko brakuje jakichś elementów takich wykończenia, więc e, tym się byśmy musieli zająć, czyli dekoracje tutaj zrobić ładne jakieś.
Ja na dole zrobiłam.
Mm, tak? A, no to spoczko.
No pewnie, że tak.
A ja tutaj pododaję jakieś dekoracje jeszcze dla Belli, pyk.
Jest tego bardzo dużo. Jeszcze tak popatrzę, co by tu można było użyć.
Dobra, i lampę jakąś.
Lampę? O, jaki ładny.
Lampa jest brzydka tutaj akurat, ale to nic, ją wstawimy i tak, i tak.
Ale piękny.
Pyk.
Uuu.
Nie wiem, jak ją się zapalało, ale dobra, nieważne.
So to. Czyli co, te y, karpety nie działają?
Działają jednak. Myślałem, że nie, ale działają.
A, działają.
Mm, dobra, tu mamy wszystko ładnie.
No dobra.
E, teraz zobaczmy, co jeszcze możemy tutaj jej wstawić. E, tu są banery, ale ich nie będziemy używali.
Wszystko.
E, damy jakieś paintings ogólnie.
A tu czemu nie mogę? O, mogę.
Żeby były jakieś... Ob- Dlaczego takie brzydkie te obrazy?
No i cudownie.
Dobra, jest spoko. Tutaj ma Bella obrazy. Tutaj też możemy je wstawić, chociaż tu mi się nie podobają one.
U mnie też jest spoko.
Dobra, tutaj wystarczy jeden. Okej, e, i teraz e, pot.
Mhm.
I jakieś kwiatuszki tutaj jeszcze damy. Dobra, pyk, pyk i pyk.
Tu mam dużo kwiatuszków.
<laughs> Tak? No to spoko.
Tak, o, może jeszcze światło jakieś bym dodała.
Pyk, pyk i pyk.
Dobra, to tutaj damy glowstone'a.
Dobra, i to wykończymy jeszcze tutaj tylko ładnie. Pyk i pyk.
Ale pięknie.
Dobra, okej, mamy to. Wydaje mi się, że jest spoko, słuchajcie.
No i jest fajnie.
I nie wiem, czy tutaj coś jeszcze dodawać w sumie. Tu moglibyśmy dać ten y, flower poty jeszcze.
Dobra, mamy światło. Cześć!
Cześć.
Ale ładny obraz.
<laughs> Dobra, pyk.
O, ale ładne kwiaty.
Tutaj jest wszystko fajnie. Tutaj ma taką, taką skrytkę, to też jest spoko.
<gasps> Jak pięknie.
No i tu jest kuchnia i tu jest salon, ładnie to wygląda. Dobra, idę na zewnątrz zobaczyć.
Ja cię.
Wydaje mi się, że jest spoko. Dobra, ja słuchajcie, e, przeniosę się, żeby być teraz dużym. I zobaczę, jak z zewnątrz to wyszło. Wow!
Hi!
Mega to wygląda! Jeszcze jakbyś była sobą, to w ogóle by był sztos. Ale wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie.
O, właśnie.
Zobaczcie, brakuje tylko dachu w sumie.
Cześć, jestem Kenem.
Jeżeli zrobi...
Jestem Kenem Vito.
<laughs> Co jesteś?
Kenem Vito, lubię różowy.
Kanewito. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeszcze dach musimy zrobić. To jest y, też ważne bardzo, żebyśmy zrobili tutaj dach y, dla tego domku, więc y, bierzemy sobie ster.
Tak.
Mm, I ja myślę, że będziemy mogli zrobić tak ten dach.
Ja bym chciała taki domek.
E, nie, nie, nie musisz robić tak w sumie.
A, bez sufitu.
Bez sufitu.
Okej, dobra.
Tak, tak, zrobimy tutaj tylko taki kawałek, żeby było widać, że tutaj coś jest po prostu. E, więc weźmiemy sobie kwarc.
Okej, dobra.
Pyk, pyk, dobra.
Aha, czyli łazienki w sumie nie mam, ale nieważne.
Łazienkę dobudujemy w innym odcinku, bo to jest jednoblokowy domek tutaj niestety nam wyszedł na razie.
Będę szła za domek. Mam taki taras? Jaki piękny!
Tak, masz tarasik też.
Ojej,
Pyk, pyk, pyk. Dobra, i tu zrobimy tylko kawałek tego dachu, bo domki dla lalek mają to, że chyba nie ma dachu takiego, no żeby się też bawić tym ogólnie, więc...
Ale cudownie. Ja. Jest, tylko otwierany.
O, już dalej, i tak wyżej już nie można w sumie zrobić.
Aha.
Pyk,
A no to dobra.
pyk, pyk, zrobimy, o, coś takiego.
Chyba sobie kupię do domek dla lalek.
<laughs> Dobra. Okej, wydaje mi się, że jest y, dobrze i możemy na tym zakończyć w sumie. Dobra, wyjdźmy teraz stąd. Dobra.
Hmm. Ale fajny.
No, ten dach może nie jest jakiś super, ale z zewnątrz ogólnie wygląda spoko. Jak stąd się patrzy, to jest naprawdę ładny. Dajcie znać, co o tym myślicie. A my teraz przeniesiemy ten domek do Belli, słuchajcie, więc Bella, musisz wyjść stamtąd, żebym ciebie nie zabrał przypadkowo.
Oj tak.
<laughs> I spróbujemy przenieść go teraz, słuchajcie, tam do domku Belli.
Idę. <gasps> Jaki epicki.
Dobra. Okej, i jak widzicie w inwentory mam teraz e, ten domek dla lalek. Mogę go normalnie nosić w rękach i wszystko widzę fajnie, dobra.
Ale ładny.
Idziemy do domku Belli, słuchajcie. I Bella, gdzie ci go postawić, powiedz?
E, na górze.
Na górze?
Tak.
No dobra.
O tutaj.
Tutaj? Chcesz go mieć?
No gdzieś tutaj.
Dobra. E, to zrobimy jakąś podstawę mu, może różową. E, pink.
Tak. Tak.
E, czekajcie, weźmiemy sobie różowy. I to będzie mój prezent dla ciebie za te wszystkie pranki.
O!
I ogólnie, jak będzie fajnie... Oj.
Oj.
Jak to postawić? Dobra.
Oj.
Ej, to tylko w tą stronę da się, okej. To musimy go postawić tutaj faktycznie.
Tutaj.
Pyk, dobra. Patrzcie, jak to epicko wygląda.
O! Ale cudownie.
Domek dla lalek Belli, słuchajcie. I Bella, wchodzisz do środka teraz, dawaj.
Nie wierzę w to. Ale cudowne.
No i patrzcie, Bella jest w środku. Jest mną, ale jest. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda.
Idę na taras.
O, nie wierzę po prostu. Patrzcie. Tylko że jest mną, ale to jest Bella.
Jestem.
O, patrzcie, jest na trasie, siema.
Hej! Siemanko! <laughs>
<laughs> Słuchajcie, mega epicko wyszedł nam ten domek dla lalek. Jeżeli będziecie chcieli, to możemy zbudować jeszcze dla chłopaków taki domek, wiecie. E, właśnie dla Kena, z obok tutaj możemy to postawić. Ja myślę, że to by wyglądało mega, mega epicko, słuchajcie. Naprawdę. Bella, podpaliło się wszystko, coś stało?
O, o.
Bella, spaliłaś domek dla lalek, ja ci ładny domek zbudowałem, co ty narobiłaś?
Chciałam się położyć!
I zniszczyłaś wszystko.
A czemu? Nie, nie wszystko, patrz, ugasiłam.
Patrzcie, co zrobiła, zniszczyła cały domek dla lalek.
Zobacz.
Ja się tak postarałem.
O nie.
Zostaniesz tam za karę do końca życia, nie wypuszczę cię stamtąd już nigdy.
Nie!
Słuchajcie, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek.
Nie, już naprawiam.
Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i żegnamy się z wami i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!